Kochani, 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 witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Obiecałam Wam dzisiaj jeszcze ranking, znaczy moje ulubione tańce yy, z szesnastej edycji. Będzie taki film dzisiaj, ale najpierw musimy sobie pogadać o nowej parze prowadzących Dzień Dobry T V N. Dzisiaj było wakacyjne wydanie i zadebiutowała nowa para prowadzących, Janek Pirowski, którego możecie znać z De facto, ale myślę, że przede wszystkim ze współprowadzenia programu Mam Talent wraz, dotychczas wraz z Agnieszką Woźniak-Starak, no ale no niedługo z kimś innym. No i oczywiście z Izabellą Krzan, która y, będzie już prowadzącą Afryka Express, będzie debiutować w tej roli, ale wcześniej pracowała między innymi w Kanale Zero, czy w T V P, w Śniadaniówce, w Pytaniu na Śniadanie w duecie z Tomkiem Kammelem. Także para prowadzących dosyć doświadczona w innych formatach. Złączyli się w jeden duet, aby w niedzielny poranek przywitać widzów T V N-u. No i ludzie bardzo pozytywnie wypowiadali się o tym duecie. Powiedzieli, że bardzo miła atmosfera, że pełny luz jak na pierwszy raz, że super ich się oglądało i wiele, wiele innych pozytywnych komentarzy. Ja szczerze mówiąc nie oglądałam tego niedzielnego wydania, więc nie mogę wam powiedzieć, czy było fajnie, czy wręcz przeciwnie. Ale jestem bardzo ciekawa, jak wy ocenicie Janka i Izę, czy oglądaliście e, wydanie niedzielne Dzień Dobry T V N. No i oczywiście napiszcie mi to w komentarzu. Ja myślę, że Iza na pewno poradziła sobie świetnie, zresztą bardzo dużo komentarzy jest właśnie pozytywnych pod jej adresem. No ale Janek też wydaje się w porządku, więc myślę, że jako duet mogą tworzyć naprawdę fajny, fajną parę prowadzących. Ja czekam na jakieś inne wydarzenia, które akurat będę mogła oglądać i w których oni będą duetem prowadzących i wtedy sprawdzimy, czy naprawdę fajnie się zgrali. Wy oczywiście piszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie, a my słyszymy się już niedługo.